Cześć! Rosyjski oddział Skody przesadził z silnikami spalinowymi. A co powiecie na przykład na silnik wolnosący trzycylindrowy? Na portalach z ogłoszeniami można znaleźć setki ofert. Dla kogoś, kto zrozumiał życie i już się nie spieszy, jego 75 koni mechanicznych w zupełności wystarczy. Silnik aluminiowy generalnie nie jest zły, wytrzymuje ćwierć miliona kilometrów. Ale kapryśny łańcuch rozrządu wszystko psuje. Może się rozciągnąć o 100 tysięcy kilometrów, a nawet wcześniej. Należy regularnie sprawdzać stan napędu i słuchać obcych dźwięków dochodzących spod maski. Jeśli się tego nie pilnuje, tłoki zderzą się z zaworami, a trójka jest gotowa na drobne problemy. W zimne dni może nie odpalić, ponieważ zalewa świece zapłonowe. Innym problemem ze świecami zapłonowymi jest to, że szybko pokrywają się nagarem. To po pewnym czasie powoduje uszkodzenie cewek zapłonowych. Ogólnie rzecz biorąc, w 2017 roku Skoda zrezygnowała z silników trzycylindrowych. Najpopularniejszym silnikiem jest wolnossący silnik pierwszy 6. Do lata 2015 roku montowano serię EA111, a następnie pojawiła się generacja EA211. Łatwo je odróżnić. Trzy jednostki mają plastikową osłonę, która zakrywa tylko część pokrywy zaworów. Nowy silnik ma dużą obudowę wlotu powietrza na górze, a kolektor wydechowy znajduje się za blokiem cylindrów. Stara wersja nie nadaje się do użytku w regionach południowych. Rodzimy olej jest rzadki. W rezultacie niektóre pary cierne pracują na sucho. Do znanych wad należą również pękające kolektory wydechowe i delikatny układ zapłonowy. Napęd łańcucha rozrządu to miecz obosieczny. Jeśli stale oszczędzasz na serwisie olejowym, napęd bardzo szybko się zepsuje. Ponadto nie znosi szarpnięć podczas jazdy. Nowy silnik pierwszy 6 wykorzystuje pasek rozrządu zamiast łańcucha. Producent zaleca jego wymianę po 120 tysięcy kilometrów. Rápid otrzymał udoskonaloną wersję tego silnika, to znaczy bez wad wieku dziecięcego, takich jak nieprawidłowe tłoki. Nowy 211 to zatem dobry wybór, choć konstrukcyjnie bardziej złożony. Na przykład istnieje mechanizm regulacji faz rozrządu w kolektorze dolotowym. Oznacza to, że prędzej czy później trzeba będzie wydać pieniądze na wymianę sprzęgieł. Układ chłodzenia ma dwa termostaty, a nie jeden w poprzedniej wersji. Popychacze hydrauliczne mogą klekotać po 120 tysięcy kilometrów. Problemy z wolnymi obrotami zazwyczaj naprawia się poprzez czyszczenie wtryskiwaczy i przepustnicy. Skoda nie byłaby taka sama bez WAG pierwszej 4 TSI. Są dwa. Do maja 2015 roku dostępna była wersja o mocy 122 koni mechanicznych z napędem łańcuchowym, a potem pojawiła się nieco mocniejsza wersja z paskiem rozrządu.
Z żadną z nich nie powinno być większych problemów, oczywiście czasami zacierają się tłoczyska siłownika turbiny, musimy spróbować je udoskonalić. Jeśli to pomoże, to dobrze, jeśli nie, trzeba będzie zamówić nowy siłownik. Turbodoładowanie można kupić bezpiecznie, ale pod dwoma warunkami. Lepiej stosować benzynę z 98 niż 95. Kupuj tylko najlepszy olej, a jednocześnie skróć interwały serwisowe do 7500 km. Bezpośredni wtrysk i nowoczesne turbodoładowanie nie wybaczają oszczędności. Silnik turbo ma mieć suchą 7-biegową preselektywną. I to nie byle jaką, ale niesławną DQ200. Pierwsze wersje skrzyni trafiały do remontu kapitalnego po od 50 do 60 tysiącach kilometrów. W 12 i 14 roku wprowadzono bardzo sensowne zmiany. Owszem, roboty stały się mniej szybkie, ale teraz żyją dłużej. Mechatronika i sprzęgła wytrzymują około 150 tysięcy kilometrów, a stalowe wnętrzności, czyli mówiąc precyzyjnie, skrzynia biegów, całe 300. Niestety, w 17 roku pojawił się kolejny problem. W obudowie mechatroniki zaczęły pojawiać się pęknięcia. Niemcy postanowili nie robić nic radykalnego. Po prostu przepisali program sterujący jeszcze raz, a wszystkie skrzynie, które się zgłaszały, zostały poddane przeglądowi. Silniki pierwsze 6 nie mają jednak preselekcji, ale mają starą, dobrą automatyczną skrzynię biegów Aisin Warner. Dla spokoju ducha można zamontować dodatkowy wymiennik ciepła, ale w zasadzie regularne wymiany oleju wystarczą. Regularne są po od 60 do 80 km, chociaż książka serwisowa w ogóle nie wspomina o takiej procedurze. W 2016 roku do jednostki sterującej wlano kolejny, świeży firmware, ale okazał się on nieskuteczny. Dlatego jeśli automat nagle zawiesi się na drugim biegu, nie wpadaj w panikę. Możliwe, że problem rozwiąże ponowne wgranie oprogramowania. Jeśli od dawna marzyłeś o automacie, ale obawiałeś się kosztownych napraw, dwupedałowy Rápid to świetna opcja do wypróbowania. Jeszcze więcej skarg dotyczy mechaniki. Synchronizatory zużywają się szybciej, niż można się spodziewać. A jeśli samochód sprzedaje uliczny rajdowiec, przygotuj się na wymianę łożyska mechanizmu różnicowego i satelitów. Jeśli biegi zazębiają się jakoś nierówno, jakby przez watę, to znak, że samochód jest mocno zużyty. Przednie zawieszenie pochodzi ze starej Fabii, a tylne z Octavii, przedostatniej generacji. Dlatego rozstaw kół z tyłu jest o 4 cm szerszy niż z przodu. To osobliwość. Amortyzatory mogłyby wytrzymać dłużej, zwłaszcza tylne, jednak czasami wytrzymują nawet 100 tysięcy. Żywotność łożysk kół zależy również od stanu dróg, po których porusza się samochód. Podczas montażu wystąpił jeden zabawny błąd. Przez pierwsze półtora roku po premierze modelu inżynierowie Skody nie dawali za wygraną, próbując ustalić, co tak strasznie skrzypiało w przednim zawieszeniu, i to tylko zimą.
Okazało się, że to tuleje stabilizatora. Po prostu nałożyli za mało smaru na taśmę i został on wypłukany przez odczynniki. Potem zaczęli dodawać znacznie więcej smaru, jednocześnie zmieniając surowce. Układ kierowniczy posiada wspomaganie elektrohydrauliczne. Jeśli przekładnia zębata nagle zacznie stukać, zazwyczaj zdarza się to po raz pierwszy zimą, nie szukaj od razu nowej. Dokręcenie może wystarczyć na długo. Możesz więc, a nawet powinieneś, wybrać Rapida. Z silnikiem turbo i preselekcyjną skrzynią biegów ryzyko będzie większe, a koszt błędu wyższy. Radzę odrzucić opcję pierwsza dwóch. Nie chodzi tylko o moc. Z nielicznymi wyjątkami trzycylindrowe Skody wybierali zazwyczaj nie emeryci, a firmy taksówkarskie. Wiemy, jakie ogromne przebiegi potrafią przejechać samochody z kratką w ciągu roku czy dwóch. Wolnosący silnik pierwszy 6 jest dobry. W każdej rodzinie wersje o mocy 90, 105 lub 110 koni mechanicznych niczym się od siebie nie różnią pod względem sprzętowym. Wszystko zależy od oprogramowania. Można więc śmiało wybrać wersję junior, dołożyć oprogramowanie do wersji mocniejszej i cieszyć się z pensa podatku transportowego. Wybór między silnikiem łańcuchowym a pasowym jest trudniejszy, zwłaszcza jeśli potrzebujesz pięciolatka, w którym występują oba. O skrzyniach biegów powiedzieliśmy jak najdokładniej. Preselekcyjna stała się mocniejsza, ale nie jest idealna, a automatyczna jest jeszcze lepsza od mechanicznej. I jeszcze jedna rada. Nie ma sensu gonić za odnowionym samochodem. Aktualizacja z 2017 roku przyniosła jedynie nieznacznie zmienione zderzaki. Dodatkowo, kierunkowskazy boczne przeniesiono do lusterek. Kontrowersyjna decyzja, mniejsze jest ryzyko ich uszkodzenia na przednich błotnikach. Jeśli znasz inne awarie lub usterki, podziel się nimi w komentarzach. Twoja opinia może pomóc innym w wyborze używanego samochodu.
Cześć przyjaciele, szukasz używanego samochodu? Warto zwrócić uwagę na stronę CARME Pro. CARME Pro to duży katalog samochodów, silniki, skrzynie biegów, a najlepsze jest to, można znaleźć informacje o awariach dowolnej części. Absolutnie wolny. Wejdź na stronę CARME Pro i dowiedz się o wszystkich możliwych słabych punktach używanych samochodów.